Tu. Kurwa, kombanie mi przez kraty wyjebał, nie? To jest już chore, nie?
Uwaga. Zaraz ruszuję. Musimy się trzymać z daleka tego.
Na jego ciele? Tak. A nie, podniósł go przez tego. Przez...
Fuck. Uważaj, jeden ma chyba dwa pistolety.
Z prawej. A.
Wycofaj się. <laughs> Kurwa, zwariat.
Ja pierdolę. Ale kary napierdalasz.
Nie wiem, co ty robisz.
Bambiku nosisz. O, jest na tym, na bramie jest.
Fuck.
What? 21 metrów.
Tutaj już jest.
A, w drzwiach jest, w domku białym.
Nóż, nóż. Nie, kurwa.
Tu mnie ma znowu. A? O kurwa.
What's up, dude?
My tutaj kolejną ekipę. Wszystkie wejścia są za.
Spokojnie. No pewnie, wiadomo, nie? Oni się zaraz będą bić. Jeden tam na prawo bardziej poszedł. Podniósł ziomka. Kurwa.
Słychać mnie?
Słuchaj, słuchaj, no.
O, wyjebało mi gierkę.
Drzwi na dole rozwalili.
Jednego mniej. Drugiego mniej. Chłop ma kuszę. Dostał. Nice.
Pilnuję tej bramy, żeby kulka nam nie zabili.
Dead.
O, plecy już mi zrobił, zraszał przed oknem.
Dead.
Dobra, można dopalić, mamy gdzieś tutaj mamy. Kurde, no mam znowu syndrom ciężkiej postaci, no. Kurwa, ostatnio jak graliśmy, to samo miałem. Ostatnio jak graliśmy, miałem dosłownie to samo.
Syndrom ciężkiego chłopa.
<laughs> Syndrom ciężkiego chłopa, no niestety. Jeden dostał hita tam naprzeciwko.
Myślę, że on nie ogarnie, jak przez to okno strzelasz.
Tu mam jeszcze jedną pułapkę z tyłu.
Dead.
Przyjdą, spróbuję postawić. Jakaś trutka poleciała.
Ty, mamy jednego chłopa tu u góry. Dead.
Elegancko. No to jeszcze jednego tutaj mamy.
Kurwa.
Co za debil, ja pierdolę.
<laughs>
No większych debili to...
<laughs>
Ale ją najebałem. <laughs> Ale jak to jest możliwe, no? Znaczy wiesz, no próbuję wejść, no.
<laughs> Kurwa mać.
Nie chce im się czekać.
Jak ty go teraz wrzucisz, to dostanie.
Chłop kurwa wyjrzał przez okienko i zobaczył kurwa gwiazdy, no.
<laughs> Hu!
Tutaj jest.
Dobra, zlutuj, żeby sekundkę mieć.
No trzeba, bo on pilnuje.
A on poleciał na... Okay, I'm dead.
A ja nie wiem, skąd on
O, spadł
I'm hit.
się zabił.
ta. O kurwa.
Ale zabawne.
Niepotrzebnie żeśmy wyszli.
Czekaj, patrz, zrobię zasłonę ogniową. O, jednak chyba nie.
Fuck.
Ja nawet nie wiedziałem, skąd chłop do mnie strzela. O.
Ekipa.
Towarzystwo?
No to. Kurwa, skanuje mnie
Pomplanca mnie goni.
O kurwa. O kurwa. Wszedłem pod lancę typowi, ja
Ty,
O nie.
pierdolę.
zabiłem go, ale ten. Musisz mnie podnieść.
Nie śmiecia.
Uważajcie, bo oni może też będą mieli ten.
A na dachu.
Ja pierdolę. Ja w ogóle nie widzę chłopów.
Na dachu.
Sparks Sniper.
Dead.
Nie wiem, skąd jaki dostał. Miałem wrażenie, że gdzieś stąd, ale chyba...
Pierdolony snajper gdzieś tam stoi, o tam właśnie, no.
No, on był na dachu, 100%.
No tak się wywaliłeś, że nawet nie ma jak cię podnieść.
Chodzi.
Kurwa, zjebałem. Tym razem zjebałem.
Akurat nie widziałem, bo akurat mnie podniósł. Dobra, wjeżdżamy tam na kamikadze, ja mam pasek życia.
Uważaj, bo on ma tą snajperową, on cię zabije teraz na hita.
A jest jeden w środku?
Podejrzewam, że tak, uważaj. Może być w rogu po lewej.
Nie ma.
To jest za ścianą.
Tak.
No wiem, uważaj.
Trzy deski, piękna gra.
<laughs> A już nie można podnieść, no tak.
Nie można, nie można.
Jednego mniej.
Zejdziemy niżej.
Tutaj jeden dostał hita. Tutaj jeszcze jeden przebiega.
Dead.
Tutaj elegancko
Nice.
Dobra, trzeci nie żyje.
wszyscy. Kurde, ja za takiego supporta robię.
Nice, nice.
Wszyscy po hicie.
Elegancko zaznaczyłeś wszystkich.
Cyk i od razu uppercutcik.
Tutaj uwaga na górze, bo on tutaj siedzi pewnie cały czas.
Oni są tutaj.
Na tego ziomka trzeba patrzeć, bo tutaj jeden leży w tym miejscu.
Wow. Kurwa, z tłumika mnie leje jakiś chłop.
Pułapkę postawił.
A tu pułapka stoi, no. No. Jest tam.
Jednego mniej. Dead.
To jest ten gościu, co ode mnie dostał hit.
Na górze też jeden leży.
I'm dead. Tutaj macie Romeo pompę, jakby ktoś chciał na tym gościu w kapeluszu. Możesz mnie chyba podnieść.
Jeszcze. Tu kurwa wielebny leży.
Widzisz go gdzieś?
Nie, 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 wydawało mi się.
Też go nie widzę. A.
Dead. Zrobię mu fatalitę.
Typy. Na lewo biegną.
Dostał hit, ten z lewej. Ale mi wyjebał.
Dostał.
Dobra, nowa apteczka w akcji.
Hmm? Wytarli.
Ciebie zaatakowało.
Jest tam, jest tam, jest tam.
Dead.
Dead. Trzeba go szybko upierdolić, żebyś HPK zdobył. Chłop jest.
Typy, typy, typy. Kurwa, leży.
Z prawej jest chłop.
Tam też.
Nate. I'm dead, I'm dead. Jednego. Gdzie on jest? Fuck.
Nie wiem, którego zabiłeś. Lance?
Nie.
Tak, Lance zabiłeś.
Nie, nie zabiłem nic.
Nie, to nie Lance. Idą. Jeszcze jeden. Nie gadaj.